Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie między innymi zatrzymanie Buddy. Wreszcie się za niego w katolickim kraju zabrali i robią porządek. Niesamowite wystąpienie prezydenta Dudu. Danusia Holecka postawiła prezesa do pionu. W tym wieku to naprawdę wyczyn. Sukcesja po polsku, czyli walka dzieci Solorza z żoną Solorza i sam Solorz, który najpewniej w ogóle nie wie, gdzie jest i co jest grane. Poszukiwania Mariusza Maxa Kolonko, który groził Dudzie, czyli dalszy ciąg walki o urząd prezydenta. Pierwsi ludzie, którzy porozmawiali sobie od serca, ale we śnie. Nowości od Elona Muska i Polak, który zachwycił świat, bijąc rekord świata właśnie w byciu najbardziej napitym w historii. Ostatnio wypuściłem a propos historii pierwszy odcinek Witam Historii. Link do niego w opisie odcinka, tu na dole. Jak macie ochotę posłuchać o facecie, który był oglądany przez miliony ludzi przez ponad rok i o tym nie wiedział, to polecam zajrzeć. Zachęcam do komentowania tego odcinka, zostawienia komentarza i tak dalej. No a w ogóle róbcie co chcecie. Zaczynamy. Długo nie było witam, a zatem co tam się działo w Polsce u naszych kochanych milusińskich? Polska reprezentacja się najwyraźniej przebudziła z letargu, przełamała impas, trudne słowo, i wreszcie nasi chłopcy, nasze orzełki strzelili gola. Zbigniew Ziobro nie zjawił się na przesłuchaniu przed komisją, ale nie dlatego, że jest ciężko chory, tylko jak twierdzi Michał Wójcik, po prostu ta przeklęta komisja jest nielegalna. Minął rok od wyborów, po roku ze stu konkretów na sto dni Tuska udało mu się zrealizować całe osiemnaście <laughs> z nich, także chyba naprawdę, prawda, dobra zmiana. Miało być sto konkretów w sto dni, jest osiemnaście konkretów w trzysta sześćdziesiąt cztery dni. W tym tempie kobiety odzyskają swoje prawa, gdy do władzy ponownie dobierze się samoobrona, ceny trzody pójdą w dół, a ja zacznę pić kompot, prawda, z wody. C B A zatrzymało też Janusza Palikota. No już żeby popaść w długi sprzedając alkohol w Polsce, no to trzeba się naprawdę bardzo postarać. Ale witam, zaczynamy, szanowni państwo, od naszego ulubionego stand-upera polityki, prezydenta Andrzeja Dudu. Muszę powiedzieć, że ostatnio chłopina przebił już sam siebie, nie w sensie dosłownym, spokojnie, to by była afera dopiero jakby jeszcze tam oprócz opowiadania żartów się bawił w iluzjonistę, prawda? Sacre bleu! Pan Andrzej, zwany przez niektórych, zauważyłem ostatnio budyniem, nie wiem o co chodzi, wystąpił w Sądzie Najwyższym, w którym opowiadał o wymiarze sprawiedliwości. Moim zdaniem wyszło fantastycznie.
Policjant wraca na posterunek i mówi: znowu, wiecie, zatrzymałem tego sędziego naszego, wiecie którego. Tym razem o dwadzieścia przekroczył. Tym razem wyprzedzał na podwójnej ciągłej. Uśmiechają się policjanci. Dobra, drobna sprawa. Ale w podświadomości zostaje, nawet sędzia nie przestrzega prawa. I potem przychodzi do orzekania, stoi taki człowiek, który popełnił jakieś wykroczenie czy przestępstwo, patrzy Myśli sobie w duchu, no sam takie robi wykroczenia, bo powiedzmy, że sprawa wykroczenia trafia do sądu, tak, bo się nie zgodził z mandatem. Sam popełnia takie wykroczenia, a teraz będzie tutaj orzekał wobec mnie. <laughs>
<laughs> Ale jaja. Pan prezydent zapowiedział, że będzie bronił sędziów powołanych przez K R S po dwa tysiące osiemnastym roku do upadłego. Jak Krzyża, jak Kamińskiego, jak w kamieniach na szaniec. Zresztą, prawda, też Kamińskiego. Zasugerował też, że mógłby sam wskazywać nowych sędziów.
Dziesięć miesięcy mi zostało i zapewniam, że sędziów, których nominowałem, będę bronił do upadłego. Nie oddam ani jednego, ani pół. I nie pozwolę mówić, że są jakimiś innymi sędziami niż ci, którzy orzekali jeszcze w P R L-u. Z całym szacunkiem i potem orzekali dalej. Zwłaszcza ci, którzy należeli do P Z P R, poddawali się pod przewodnią rolę partii, a w statucie tej partii było napisane, że się wykonuje polecenia partii.
Nie oddam ani jednego, ani pół, nawet ćwiartki nie oddam. A propos Kamińskiego. No skoro sam powoływał, no to trudno, żeby teraz się sam przyznał do tego, że w sumie to dali mu, podpisał, machnął trzy razy i, i powołał. <laughs> Co na ten fragment o sędziach orzekających jeszcze za P R L-u i później szanowny pan prokurator Stanisław Piotrowicz? A chuj wi. Co na to wszystko nasi milusińscy? Prawa strona twierdzi, że prezydent wygłosił fenomenalne przemówienie i że właśnie na takiego prezydenta ludzie głosowali. Takiego, który, jak rozumiem, walczy o swoje do upadłego, do ostatniej kropli tuszu. Natomiast minister sprawiedliwości, pan Bodnar, zauważa, że konstytucja mówi wyraźnie, że prezydent powołuje sędziów na wniosek Krajowej Rady Sądownictwa i w pewnym sensie jest związany jej propozycjami. Nie może sobie sam wskazywać, kogo chce na to stanowisko. No, długopis się przebudził, że jednak, prawda, hola hola, ja tu nie jestem tylko od podpisywania, mogę robić dużo, dużo więcej niż tylko podpisywać. W sam raz na zakończenie drugiej kadencji, jak to mówią, szanowni państwo, prawda, lepiej późno niż wcale. I a propos powiedzenia lepiej późno niż wcale, wydarzyło się coś jeszcze równie cudownego, co ostatni stand-up Dudu. Otóż na antenie telewizji Republika wielka przedwieczna Danuta Holecka pokazała prawdziwą moc, prawdziwą władzę. Pokazała, kto tu tak naprawdę pociąga za sznurki. Pani Danusia prawdopodobnie jako druga kobieta w historii postawiła pana prezesa do pionu. Jakby to nie brzmiało, uspokójcie się. Za co zresztą najpewniej już długo w zawodzie nie popracuje. Zresztą sami państwo zobaczcie.
My przenosimy się do Przysuchy. Tam jest Danuta Holecka i jej gość, zapowiadany przez nas prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński. Witaj, Danusiu.
Panie premierze, troszkę się wyprostujmy.
Się niestety objadłem, bo ja w ogóle żyję w tej chwili.
Dobry wieczór Państwu. Danuta Holecka, witam Państwa z
Ja Państwu zaraz tu cały ten fragment na spokojnie wytłumaczę. Wszystko zaczyna się od tego, że młodsza siostra Danuty Holeckiej, czyli ta druga z wiadomości, prowadząc jakieś niezwykle ważne wydanie informacji w telewizji Republika, uwielbiam to mówić, nagle przerywa.
I przenosi się do Danusi Holeckiej i jej gościa, od dawna zresztą zapowiadanego prezesa Prawa i Sprawiedliwości, łupieżca z Żoliborza Jarosław Kaczyński przed państwem. Wtedy w jakiś przedziwny sposób, aż mnie dreszcze teraz przeszły z podniecenia, faktycznie przenosimy się do zupełnie innego studia, co tylko pokazuje klasę i rozwój technologiczny Republiki. Do studia, gdzie przy małym dziecięcym stoliczku siedzi właśnie wielka przedwieczna i jej gość, młody duchem i wzrostem, sam naczelnik, nasz następca tronu we własnej osobie. Co się dzieje dalej, szanowni państwo? Otóż, kiedy już technologia pozwoliła nam przenieść się jakimś cudem z jednego pomieszczenia do drugiego, słyszymy, jak pani Danuta Holecka, zupełnie jakby nieświadoma konsekwencji, zwraca się do pana Jarka, jak to ujęła, do pana premiera, prosząc, aby ten się wyprostował. On po prostu jest takiego wzrostu, to jakby się chłopina nie wyciągał, to dalej będzie raczej niewielkiego gabarytu, trudne słowo. To nie jest tak, że on się tam garbi i kuli, żeby za dużo miejsca na ekranie nie zajmować. No ale dobra, nic, nie każdy musi rozumieć. Idźmy dalej. Na tę prośbę odpowiada jej prezes. Człowiek sobie myśli, że skoro zwróciła mu uwagę, to zaraz jego ochrona się na nią rzuci, Sakiewicz przybiegnie z biczem, a, albo on osobiście ją spoliczkuje, ale nie. Ten spokojnie odpowiada, że się niestety objadł. Pomyślałem, no zaraz się nam tu zapierdzi, ale też nie. Ten po prostu na spokojnie kontynuuje trudne słowo i mówi tak. Bo ja w ogóle żyję w tej chwili. I tu ucina mu znowu Danusia po prostu na niego cichając. A pan prezes chciał raz w życiu powiedzieć coś od siebie, że on żyje, wreszcie żyje, on żyje w tej chwili. Pan Kaczyński po tylu latach zdał sobie sprawę z tego, że żyje, że jest. Rozumne to bydle jest takie, pewnie niedawno też widząc swoje oblicze w lustrze zrozumiał, że to on sam, a nie Nelly, ten raper. No, rośnie nam prezes jak na drożdżach. Coś, coś pięknego, coś niesamowitego. Jestem ciekaw, co sądzicie o Dudzie, o jego stand-upie na temat obrony sędziów, których sam mianował, o relacji Holeckiej z Kaczyńskim. Bardzo podejrzana sprawa. Tym bardziej jestem ciekaw, bo... Bo teraz czas na witaminki dobre i dla chłopca i dziewczynki, dla wszystkich osób, które chcą być zdrowsze, a w nich między innymi zatrzymanie Buddy, chińska łódź podwodna, która zatonęła. Szok. Rosjanie, którzy mają problemy z płatnościami, Solo Żak i walka o jego pieniądze i, jak rozumiem, też o walka o jego rodzinę, czy o relacje. Poszukiwania Maxa Kolonko, strasznie nadźgany Polak i wiele, wiele, uhuhu, wiele, wiele więcej. Wiara. Dosłownie parę dni temu youtuber Budda, patrzę, łysy, ksywa się zgadza, sporo subskryberów, mówię, pewnie ten Budda. W każdym razie, dosłownie parę dni temu ogłosił, że kończy działalność, że nie czuje się najlepiej, że go hakerzy zastraszają i rozpowszechniają na jego temat nieprawdziwe informacje. Ludzie zaczęli pisać donosy w jego sprawie, że organizuje loterie, w których biorą udział głównie najmłodsi, kaszojady, przez co mogą być wprowadzani w świat hazardu, co, jak wiadomo, powszechnie raczej nie jest najlepszym pomysłem. I nagle tuż po zakończeniu kariery youtuber Budda, czyli Kamil L., został zatrzymany w Warszawie przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego. No, oprócz niego wpadło również dziewięciu innych kolegów, a służby miały zabezpieczyć jego majątek w postaci paru Fiatów i Opla Astra.
Sprawą ma się zajmować Szczeciński Departament do Spraw Przestępczości Zorganizowanej. Blady strach padł na całą buddyjską diasporę. Trudne słowo, ja nie mam pojęcia, co oznacza. Ale jak na razie nikt nic więcej nie powiedział, oprócz rodzonego brata pana Kamila, pana Krzysztofa Labuddy, który właściwie chwilę po zatrzymaniu brata wydał oświadczenie, że on nie ma nic wspólnego z biznesami brata i w ogóle proszę go w to nie mieszać. Ostatni raz widział go na święta, prosił, żeby go głaskać po głowie, chodził w pomarańczowych szatach. Jakie zboczenie, dziwna sprawa. On nie chce mieć z tym nic wspólnego. W ogóle to bardzo zabawne, że w artykułach na ten temat piszą tak. Brat Kamila L., Krzysztof Labudda. W każdym razie to oświadczenie brata no, dużo mówi o naturze tej sprawy. Na moment, kiedy to nagrywam, wiadomo tylko, że chodzi o zarzuty kierowania i udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, której celem było popełnienie przestępstw karno-skarbowych z organizowaniem uczestnictwa w grach losowych, wystawianie nierzetelnych, poświadczających nieprawdę faktur V A T oraz opranie brudnych pieniędzy. No trudno, żeby ktoś czyste prał, prawda? <clears throat> Też... Chiny. Jakiś czas temu informowałem o chińskiej nieudanej próbie wystrzelenia rakiety kosmicznej Tianwen trzy. Nie wiem, czy tak się mówi. Którą to naj, najpierw nie dość, że wystrzelono przypadkiem, to już po tym niefortunnym incydencie wystrzelenia przypadkiem rakieta nie doleciała za daleko, broń Boże, w kosmos nie poleciała, bo roztrzaskała się we wiosce nieopodal miejsca startu. Wioska w Chinach, wiecie Państwo, pewnie parę milionów mieszkańców. Rakieta kosmiczna się o nich przypadkiem rozbiła, chińskie władze twierdzą, że nic nie było, wszystko jest git, wszyscy żyją. Tak w ogóle to wyobraźcie sobie Państwo, jak przypadkiem odpala się rakietę kosmiczną. Jestem ciekaw, jak wyglądała rozmowa z osobą odpowiedzialną za ten start. Marek! W ogóle, co to za imię dla Chińczyka? Coś ty odwalił? Przypadkiem to można włączyć toster do cholery. Za karę będziesz sprzątał kajutę Patrykowi. W ogóle co to za imię dla Chińczyka? Eee, teraz w Chinach ponownie bardzo dziwna sytuacja. Otóż jak donosi Pentagon, w okolicach maja zatonął tam nowy chiński, bo w Chinach to chiński, okręt podwodny o napędzie atomowym. Tyle pytań, tak mało odpowiedzi, bo Chiny skrzętnie ukrywają tę stratę. Po pierwsze, szanowni państwo, co to za okręt podwodny, który tak po prostu zatonął pod wodą? Oczywiście, no bo gdzie indziej miałby zakończyć żywot, jak nie pod wodą. Problem jednak w tym, szanowni państwo, że ten okręt podwodny zatonął spokojnie sobie stojąc obok stoczni przy brzegu. Rozumiecie państwo, okręt podwodny z niewiadomych powodów zatonął i to nie gdzieś tam na wodach w akcji, coś tego, tylko stojąc przy brzegu. To wszystko brzmi, szanowni państwo, jakby to nie był chiński okręt podwodny o napędzie atomowym, tylko chińska podróba okrętu podwodnego o napędzie atomowym. Rosja. Wiadomo, że kreatywność nie zna granic, ale Rosja znów zadziwiła świat. Tym razem Moskwa stwierdziła, że lepiej handlować mandarynkami niż dolarami. W końcu po co waluta, skoro można zorganizować owocowy barter z Pakistanem? Sankcje najwyraźniej poważnie już ciążą, skoro pakistański wiceminister handlu pan Nasira Hamida przyznał, że cały ten system soczewica za mandarynki został wymyślony przez właśnie trudności ze wzajemnymi płatnościami. To wszystko jednak, jak widać, żaden problem, skoro można powrócić do średniowiecznych metod handlowych. No bo przecież nic tak nie wzmacnia gospodarki jak zdrowa porcja witaminy C. Naprawdę beznadziejna puenta.
Biznes. Od paru dni jesteśmy świadkami sukcesji po polsku. W delikatnie mówiąc kiepskiej formie jeden z najbogatszych Polaków, pan Zygmunt Solorz-Żak, dopiero co wziął ślub z młodszą ekonomistką, panią Justyną Kulką i rozpętało się piekło. Jego dzieci natychmiast zwietrzyły, że pani nowa żona może tu chcieć położyć swoje, prawda, dłonie na pieniądzach ojca, który, jak już wspominałem, no raczej bliżej mu niż dalej do trzepania kapci, co dzieciaki zgłosiły menadżerom podległym panu Zygmuntowi, że kobieta może zaszkodzić biznesowi ojca, który może, powiedzmy, prawda, mało kumać. Na co pan Zygmunt, właściciel Polsatu czy Polkomtelu, nagrał filmik w towarzystwie prawnika w jakości jakby nagrywał go żelazkiem.
O, właśnie.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Zygmunt Solorz. Jestem e, udziałowcem, wspólnikiem spółki, przewodniczącym Rady Nadzorczej.
No, bardziej to wyglądało, jakby ktoś go zmusił do przeczytania, ile porywacze chcą za niego okupu. W każdym razie pan Zygmunt odwołał synów z rad nadzorczych swoich spółek i do widzenia. Króciutko. Cześć. No i generalnie czeka nas teraz sądowa walka o wpływy i pieniądze, a jest o co, bo majątek pana Zygmunta jest szacowany na siedem miliardów siedemdziesiąt dwa miliony, co plasuje go na ósmej pozycji wśród najbogatszych Polaków. Co ciekawe, albo i nie, niejaka Taylor Swift właśnie stała się najbogatszą wokalistką świata z majątkiem szacowanym na sześć miliardów i trzysta milionów złotych. Co się dziwi? No, wyceniali w złotówkach, tak. Polityka. Jak Państwo wiedzą, aktualnie w Polsce mamy taki bardzo dziwny politycznie moment, bo mamy aż dwóch prezydentów. Pierwszy jeździ po Polsce ze stand-upem, opowiada dowcipy, lubi narty, wygląda jak Lolek z Bolka i Lolka, no i udaje, że jest groźny. Drugi mieszka w U S A, jest byłym korespondentem, trudno słowo, T V P i T V N w Stanach, zarządza Polską ze swojego schowka na miotły i nie uznaje wyników ostatnich wyborów prezydenckich. Rok temu w związku z tym zagroził panu Dudu, że go po prostu tak po ludzku kill him i że go odda Wagnerowcom. Normalnie. Wtedy się zastanawialiśmy, tu witam, jak go złapią. Przecież ta jego szopa to wygląda jak typowy schowek na miotły każdego psychopaty w Stanach, a ich jest tam wielu. W każdym razie właśnie po roku rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Warszawie Piotr Skiba, Makumba, przepraszam, poinformował media, że wdrożono poszukiwania w celu ustalenia miejsca pobytu tego łobuza. Był taki film, szanowni państwo. Głupi i głupszy. Jakoś tak mi się przypomniało. Podróże. trzydziestosiedmioletni niemiecki fan dwudziestowiecznego austriackiego malarza pan Andrea Münzabe postanowił wspiąć się na ukochaną górę Adolfa i w tym celu udał się do Bawarii, gdzie właśnie znajduje się góra Untersberg. Mężczyzna, aby uczcić swojego idola, rozpoczął wędrówkę na szczyt. Niestety, w trakcie niefortunnie się poślizgnął i spadł z sześćdziesięciu metrów wprost w objęcia swojego ukochanego.
To jest urodzinowy news dla szanownego pana Mateusza W. Jak mówimy, gdy chcemy pochwalić, prawda, stronę wizualną ukochanej czy ukochanego? Świetnie wyglądasz. Wow, zrobiłaś coś z włosami? Promieniejesz. Twoja kapucha mnie onieśmiela. Twoje oblicze jest nieziemskie. Mega mnie jara twoja ostryga. Twój bażant jest godny bogów, ocieka tłuszczem salcesonów. Gdy na ciebie patrzę, grzeszę myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. W każdym razie, no, różnie mówimy, prawda? Ale do meritum, trudne słowo. Szanowni Państwo, na wrocławskim lotnisku podczas kontroli bezpieczeństwa przed wylotem do Walencji pewien mężczyzna skomplementował właśnie swoją własną małżonkę, mówiąc, że wygląda bombowo. Ponieważ użył na lotnisku słowa bomba. Doszło do interwencji funkcjonariuszy Straży Granicznej. Za swoje niestosowne komplementy został odizolowany od reszty podróżnych, poddany kontroli i ukarany mandatem. W Polsce, szanowni Państwo, żyje trzy tysiące trzysta czterdzieści jeden osób o nazwisku Bomba. Jestem ciekaw, jak oni radzą sobie na lotniskach. Technologia. Elon Musk zaprezentował właśnie swoje nowe dzieło, czyli robota Optimus. Niesamowita sprawa, ale jednocześnie e, dość przerażająca. Jestem ciekaw, co sądzicie wy, chociaż ponoć akurat roboty zaprezentowane w trakcie ostatniego pokazu Muska nie były w pełni autonomiczne, a wspomagane przez ludzi. W każdym razie rozumiem, że zmierza to w tym kierunku, żeby roboty porozumiewały się jak ludzie, poruszały i robiły to, co my. Chcielibyście mieć takiego robota w domu, taką pomoc domową, czy żeby opiekował się waszymi dziećmi albo żoną?
two Chainz, how you doing?
What's up?
Hey, buddy, how you doing, man?
I'm doing good.
It's nice to meet you.
Nice to meet you.
What's your name?
I'm Optimus.
Okay. My name is Tony.
Tony?
Yeah.
Really?
To jednak nie wszystko, bo w minionym tygodniu miało miejsce jeszcze jedno niesamowite technologicznie wydarzenie, które w sumie dużo bardziej mnie zainteresowało. Otóż naukowcy z REMspace, to taki startup z Kalifornii, zrobili coś naprawdę wielkiego. Czy wiedzą Państwo, co to jest świadomy sen? No, nie, nie wiedzących, to taki sen, w trakcie którego zdajemy sobie sprawę, że śnimy i mamy na niego wpływ. To przy okazji świadomego snu miałem pierwszy raz styczność z kobietą, zresztą też ostatni, nieważne. W każdym razie teraz naukowcom udało się sprawić, aby dwie osoby świadomie śniące w dwóch różnych pomieszczeniach porozmawiały. Wszystko było monitorowane przez specjalną aparaturę. Otóż udało się, szanowni Państwo, wysłać do pierwszej z osób informację, słowo, które ta usłyszała śniąc w słuchawkach. Udało się zarejestrować, że uczestnik badania przyjął to słowo, a także odpowiedział, co również aparatura zapisała i wysłała tę odpowiedź do drugiego z uczestników, który również ją odebrał, co oznacza pierwszą w historii rozmowę ludzi podczas snu i jest to w takim razie prawdziwa incepcja. Podobno słowo, które usłyszał, to
Ziobro kur...
Dziś zachęcę Państwa do wsparcia urodzinowej zrzutki dla Mateusza Rogowskiego, który rok temu w urodziny świętował pokonanie raka. W tym jednak dostał fatalny prezent w postaci nawrotu choroby. Mateusz się jednak nie poddaje i zamierza dalej walczyć. Oprócz pokonania choroby od lat marzy mu się podróż dookoła Norwegii. Jak mówi Mateusz, przez pracę nigdy nie był na prawdziwych wakacjach. Teraz jednak chciałby to wreszcie nadrobić, ale niestety finansowo i przez chorobę nie jest to takie proste. Także jeżeli byście chcieli wspomóc Mateusza w realizacji jego wielkiego marzenia, to link do zbiórki zamieszczam jak zwykle w opisie odcinka. Holandia. Że Polak potrafi, wiadomo nie od dziś, jednak Holendrzy właśnie przeżyli prawdziwy szok kulturowy. Tamtejsza policja zatrzymała kierowcę, który ewidentnie gorzej się poczuł. Jak wspominają funkcjonariusze, gdy otworzyli drzwi samochodu, uderzył w nich tak potężny odór, że już od samego siedzenia w samochodzie można było się nieźle nawalić. Szybko okazało się, że czterdziestopięcioletni kierowca jest po prostu mocno zwichnięty, a do tego, że szok, niedowierzanie, jest Polakiem. Na komisariacie okazało się, że nie jest po prostu zwichnięty, a ma trzy przecinek czterdzieści pięć promila we krwi, co było rekordem tego komisariatu. Polak, że tak powiem, zaliczył rekord skoczni. Policjanci podsumowali zajście, mówiąc, że był to medyczny cud, bo ten człowiek w ogóle nie powinien móc stać. I tu ciekawostka potwierdzająca, że to nie był żaden tam wyczyn, żaden cud, żeby Holendrzy sobie nie myśleli, że to wszystko na co nas stać. Według dostępnych informacji najwyższy oficjalnie potwierdzony poziom alkoholu we krwi w Polsce to czternaście przecinek osiem promila odnotowany u Tadeusza S. Po spowodowaniu przez niego wypadku samochodowego. Lekarze musieli kilkukrotnie powtarzać badania, aby upewnić się co do tak nieprawdopodobnie wysokiego wyniku. Na świecie natomiast ciekawym przypadkiem był pewien mężczyzna z R P A, który mając czternaście przecinek jeden promila kradł owce. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie do końca, a teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.